Witaj w poradniku rozwiązania problemu z informacją. W tym tutorialu pokażę Ci, jak zmienić hasło blokady ekranu na Samsung S dwadzieścia pięć plus. Zacznijmy. Obecnie o, mam włączony wzór, co oznacza, że kiedy wyłączam telefon, i aby go faktycznie użyć, muszę narysować wzór. Ale muszę go narysować poprawnie. Aby go zmienić, po prostu przechodzimy do ustawień. Przewijamy trochę, aż zobaczymy ekran blokady i A O D. I klikamy pierwszą opcję blokada ekranu i biometryka. Tutaj musimy wprowadzić nasze obecne hasło i możemy zmienić blokadę ekranu na coś innego. Na przykład zmienię ją na PIN i wybiorę najlepsze hasło, jakie kiedykolwiek stworzono, czyli tysiąc dwieście trzydzieści cztery. Telefon faktycznie ostrzeże nas, że nasz PIN jest prawdopodobnie łatwy do odgadnięcia, więc jeśli nie jesteś mną, powinieneś prawdopodobnie zmienić go na coś trudniejszego. Ale u wiem lepiej i wprowadzę ponownie mój doczet. Jak widzicie teraz, przez następne trzy dni możemy nadal używać poprzedniego wzoru. Jeśli zapomnę nowego pinu, ale po trzech dniach będziemy musieli używać nowego pinu i nie będzie innej opcji, aby odblokować nasz telefon. A jeśli ja chcę wyłączyć ekran, widzicie, że teraz mamy PIN zamiast wzoru, więc jeśli podobał Ci się ten poradnik, rozważ T N D, polubienie, i subskrypcję. Dziękuję za oglądanie.